Jesteśmy na budowie Centrum Dydaktyczno-Egzaminacyjnego. Nazywamy go abecadłem medycyny, ponieważ tu będzie miejsce właśnie kształcenia lekarzy, pielęgniarek i wszystkich innych kierunków, ale przede wszystkim lekarzy. To jest obiekt, który jest nam bardzo potrzebny. Czekaliśmy na ten obiekt wiele lat. Liczba studentów w ciągu ostatnich dwudziestu lat wzrosła trzykrotnie. W tym czasie nie, nie pojawiły się nowe obiekty do kształcenia, więc bardzo potrzebowaliśmy tego centrum. Drugi, drugi ważny argument to zmieniły się programy nauczania i bardzo ważnym elementem zakończenia kształcenia są egzaminy, tak zwane ustrukturyzowane egzaminy z wykorzystaniem fantomu, wy-, wykorzystaniem aktorów, ale także no, centrów symulacji. I tutaj będą też właśnie takie pomieszczenia do egzaminów lekarskich. To jest inwestycja, jeżeli chodzi o część dydaktyczną, no, historyczna. Myśmy nie mieli nigdy takich funduszy, nie było takie, tak, takich możliwości. To jest ponad dwadzieścia sal seminaryjno-wykładowych. To są te właśnie dwanaście sal do egzaminów, to jest osiem sal do debriefingu. To jest też duża przestrzeń, gdzie, ci, gdzie studenci i pracownicy będą mogli się spotykać także w różnych nieformalnych sy-, sytuacjach. Także jest ta część, gdzie, gdzie być może będzie można zjeść śniadanie, gdzie będzie można usiąść, porozmawiać. Studenci mo-, między zajęciami będą, będą mogli tutaj spędzać czas. Chcemy, żeby to było takie centrum życia na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku. Łącznie dostaliśmy w ramach konkursu sto dziewięćdziesiąt milionów. To jest ten budynek na Dojlidach dotyczący nauk o zdrowiu pielęgniarstwa. Ten, ten budynek to jest koszt około stu czterdziestu milionów i no, dziewięćdziesiąt procent to jest dofinansowanie właśnie z Krajowego Programu Odbudowy.
Jesteśmy przed budynkiem, gdzie niebawem powstanie Centrum Pielęgniarstwa Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. W tym budynku będziemy mieli czterysta miejsc w salach seminaryjnych, w salach wykładowych. Zwróćmy uwagę na to, że budowę rozpoczęliśmy dosłownie pół roku temu, a umowę z firmą Adamietz podpisaliśmy na wybudowanie tego budynku, na zaprojektowanie tego budynku, uzyskanie pozwolenia dokładnie rok temu, w październiku ubiegłego roku.
Zaawansowanie prac yy, oceniam na około siedemdziesiąt procent. Jest podstawiona główna konstrukcja prefabrykowana, stelaże wszystkich ścianek działowych, yy, trwają prace związane z wykonaniem centralnego ogrzewania poszczególnych kondygnacji oraz szlichty.
W budynku poza salami wykładowymi i seminaryjnymi znajdzie się całe piętro, które będzie nazywało się Centrum Symulacji Pielęgniarskich. Będzie tam dwanaście sal symulacyjnych wysokiej, pośredniej wierności, z zaawansowanym sprzętem, fantomami, po to, żeby studenci mogli kształcić się w zakresie umiejętności praktycznych na początku na fantomach, a później już na zajęciach praktycznych w szpitalu przy pacjencie bezpośrednio.